O kurde. <laughs> Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Aki, jest ważna informacja dotycząca tego, że zmieniamy content na tym kanale, tak, zgadza się, już nie będę prowadził testów energetyków czy innych rzeczy, ani wywiadów, jak to było powiedzmy z Hedosim i także z jednym poradnikiem. Od teraz będziemy nagrywać gry, tak, zgadza się, będę prowadził content z grami. Prawdopodobnie będę prowadził go samemu albo z kimś, jeszcze zobaczymy. Jak coś to będziemy wszyscy na bieżąco, nie? Dam wam wszystko znać, jak to będzie wyglądało, nie? A tak no to mówię wam, po prostu zmieniamy content, bo na razie nie widzę sensu, żeby prowadzić content IRL. Może kiedyś się to zmieni, jeśli nam wypali się content z grami, no to po jakimś czasie, powiedzmy po pół roku albo po roku, zrobię content właśnie z IRL. To będzie tylko zależało od was, czy wy chcecie IRL, czy z gamingu, nie? Bo właśnie mówię, bo IRL na razie nam nie odda, bo nie ma żadnych pomysłów. Nie mam z kim to zrobić, bo samemu ciężko, wiadomo, nie? Jest więcej pomysłów, żeby z kimś to zrobić, a nie samemu. Druga sprawa jest taka, że do tego są potrzebne pieniądze, a ja ich aż tylu nie mam, żeby na przykład, nie wiem, kupić powiedzmy coś, żeby zrobić to coś, nie? A więc to też jest ta właśnie sprawa. Może założę drugi kanał, zobaczymy jeszcze. Nazwa, zobaczymy też, będę się pomyśleć nad nazwą tego właśnie. To też tylko będzie zależało od was, bo ja chcę was podzielić. Ja was po prostu podzielę, nie? To będzie w takim sensie was podzielę, że widzowie, którzy chcą oglądać, jak gram, to będą tylko na oglądać, dostaną, przepraszam, dostaną na tym kanale z gamingu, nie? Z gier. A drugą połowę widzów będę sprowadzał właśnie na kanał IRL, nie? Ale raczej częściej będzie właśnie film się z gamingu pojawiać niż z właśnie IRL, ale to się postaram, żeby też były w miarę często. Ale to są plany wstępne. Jeszcze nie wiem, czy tak faktycznie to zrobię, ale to są moje plany dotyczące właśnie tego, czy robić te dwa kanały i was po prostu będę chciał podzielić, bo jeszcze prawdopodobnie będzie trzecia grupa, która będzie chciała oglądać to i to. Może coś się wykombinuje. Jeśli nie wypali nam kanał odnośnie z gamingu, to prawdopodobnie przerzucę się na komentatorkę, czyli będę komentował, na przykład jak, nie wiem, będę komentował, nie wiem, jakoś ktoś puścił nową muzykę, no to będę recenzję robił z muzyki albo z czegokolwiek po prostu będę komentował dla was, to też jest moim zdaniem w miarę dobry pomysł, żeby coś takiego też zrobić, ale zobaczymy. W pierwszych planach są właśnie gaming, potem drugi kanał po jakimś czasie z IRL, nie? Albo faktycznie jeśli nie odda to i to, no to zrobię z komentatorki, nie? Będę po prostu komentatorem, o! W skrócie, na przykład, nie wiem, No jak już, nie, ciężko mi podać wam jakiekolwiek przykłady, nie? W tym też rzecz. No to z mojej strony to będzie chyba wszystko, o wszystkim was właśnie w tym momencie poinformowałem. Jeśli o czymś zapomniałem, no to prawdopodobnie zrobię część drugą właśnie z tego, jak o czymś zapomniałem, ale raczej wątpię, że o czymś zapomniałem. A więc mam nadzieję, że będziecie się ze mną wspaniale bawić, ja się z wami wspaniale bawię. A więc to z mojej strony wszystko. Papatki, cześć.